Hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jestem z Marcysią i nagrywamy dzisiaj odcinek Jak dobrze siebie znamy.
Hejka!
E, zainspirowałam się filmikami różnych twórców, e, trochę pozmieniałam, więc zaczynamy od pierwszej części tego odcinka, czyli e, pytanka. Mamy sześć pytanek, ja mam sześć do Marcysi, Marcysia ma sześć do mnie.
Dokładnie.
E, typu jak mam na imię.
Nie no, bez przesady.
<laughs> No i zaczynamy. Niestety będzie się słyszeć w tle jakieś remonty, ja nie wiem, co to ma być. Mam nadzieję, że nie będzie ich słyszeć.
Nie mam pojęcia.
Także, nie wiem, ty zaczynasz, ja zaczynam.
Ty zacznij, zadając pytanie mi.
Dobra, a więc moje pierwsze pytanie brzmi, kiedy mam imieniny?
<laughs>
<laughs> Ja piszę poprawną odpowiedź, a Marcysia to, co uważa, że jest poprawne. Uwaga, trzy, cztery.
Aha.
Jak to nie wiesz?
Nie wiem. Myślałam, że może będę strzelać. Spodziewałam się, że to jest jakiś wrzesień, ale...
To już byśmy dawno obchodzili.
Wiem, wiem.
No cóż, jeden zero, jak na razie. Marcysia nie wie, kiedy mamy imieniny. To zapamięt- zapisz sobie w kalendarzu, żebyś wiedziała, to już za niedługo. Za niecały miesiąc mam imieniny.
A ja za niecałe dwa miesiące.
Dobrze. Także ja mam jeden punkt.
A ty wiesz, kiedy ja mam?
A to nie jest pytanie.
A ty wiesz... Yy, nie, nie, nie. Pochwal się, że...
<laughs> Ale to nie...
A kiedy ja mam? Kiedy ja mam? Nie, to jest, to jest moje pytanie do ciebie.
Nie jest to...
Kiedy ja mam?
Ale ty nie miałaś tego pytania w pytaniach na bank.
Ale będę... To, to od dzisiaj mam. Od teraz mam. Trudno.
Nie. Wiem, że... Dobra, ja... Ja napiszę. Ja wiem, że... Ale ja przynajmniej wiem, który miesiąc. Cztery. Dziewiąty?
Wow, tak.
Uch, bo wiem, że jeszcze dwudziesty...
Jakoś twój lepiej pisze ogólnie.
O, to może innym, pod innym kątem go spróbuj. Proste. Ostatnio ci o tym mówiłam.
Super. A ja cię nie słucham nigdy.
Moje dwa ulubione kolory.
No to wiem.
Chyba co tam napiszesz? Coś tak za długo tam, dobra. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Różowy, fioletowy.
Różowy i fioletowy.
Wow, to sama kolejność.
Koślawo pisze, ale chyba widać.
Dobrze, masz punkta. Dała, dałam ci specjalnie coś łatwego, okej?
Wow! Ja też ci dam coś łatwego, okej?
No dobrze.
No dobrze. Proste pytanie, gadaliśmy o tym wczoraj. Jak się nazywa koń, na którym jeździłam przez ostatnie chyba pięć czy sześć jazd?
O nie, ja znowu nie pamiętam.
Mówiłam ci o tym, jeszcze dopytywałaś. Trzy razy powiedziałyśmy to imię.
No tak! To jest jakieś, jakieś dziwne imię. To w ogóle nie jest normalne imię.
No.
Jakaś... No nie wiem, jak to napisać.
Napisz jak, jak bądź. Ja ci zaliczę nawet, jeżeli będzie podobne. Bo imię jest trudne.
To jest mega dziwne imię. A mogę napisać, na jakim jeździłaś?
W życiu?
Nie, na poprzednim, co cię cały czas zrzu- zrzucał.
<laughs> Nie.
No proszę!
Nie.
Ja nie pamiętam. Ja wczoraj pierwszy raz usłyszałam to.
Ja też twoich imieni nie pamiętałam, mordo.
Oj, zmazałam sobie przez przypadek dwa punkty. Mam dwa. Nic nie. Ej, no! Jak... Poczekaj.
Gadaliśmy o tym wczoraj. Było mnie słuchać.
No ja wiem! Wiem, że gadaliśmy, ale to było dziwne imię.
Na story wstawiam to co tydzień.
Imię tego konia?
Tak, bo za, po każdej jeździe wstawiam story. I podpisuję.
Ja oglądam twoje strony.
No, więc powinnaś wiedzieć.
A może mnie masz zablokowaną i nie oglądam?
Nie mam, akurat na tym koncie nie mam.
Dobra, ogólnie nie napisałam nic, bo nie umiem nawet tego wypowiedzieć, a co dopiero napisać.
A powiedz.
Jakaś... U... Na Q. Na Q, ale nie wiem, no ja nie wiem, jak dalej było.
Dobrze, no.
Jakieś dziwne.
Quela.
Cruella. A ja chciałam Cruella powiedzieć, ale...
Zaliczyłam ci już coś tego pokroju, no.
Tak, kurde.
No mówię ci, że musiało być tylko podobne brzmienie.
No dobra.
No.
Ale poprzedni wiem, jak się nazywał. Lirka.
Dobrze, a jeszcze wcześniejsze?
Tokar.
Dobrze!
<laughs> To?
Chcesz pół punkta?
Tak, <laughs> to był punkta.
To weź sobie pół punkta.
Ale nie wiem jak... Dobra, czekaj. Jesteśmy przy imionach, to... Moje... Jakie mam imię z bierzmowania?
Ez. A ty moje znasz? Tak, tylko to nie jest pytanie, ale...
Nie wiem. Znam. Dobra, trzy, cztery.
Antonina.
No, Antosia, Tosia.
Antonina.
Jestem Antośka. Witajcie, jestem Julia Antosia.
A ja jak mam?
Agata.
Dobrze. Jaki kraj najbardziej chciałabym odwiedzić? Tak najbardziej, najbardziej i dlaczego?
Ale wiesz, że też mam to pytanie? Ale nie mam odpowiedzi dlaczego.
Okej. Okej, to ja mam.
Dobra, to ja napiszę ten twój, o którym pamiętam z kiedyś.
Y, miałam ogólnie dwa, więc lepiej dobrze się zastanów.
Ej, zapisała sobie punkta za Antośkę?
Y, nie, nie zapisałam.
Czekaj, co ja to jeszcze mogę napisać? Ja to takie...
Ale po, y, to są dwa uzasadnienia i to są dwa słowa, Trista.
Ej, w słowie kraju, który napisałam, jest O i wyszło takie serduszko, jak to pisałam. Nie masz tego kraju. Na bank dasz to, co ja chciałam.
Ty w życiu nie chciałaś tam pojechać.
Na bank chciałam, ale dobra. No to już jestem pewna, że nie mamy tego samego.
Dobra. Dobra.
Trzy, cztery, Włochy.
Trzy, cztery. Egipt.
Od kiedy ty chcesz do Egiptu?
Przecież mówię to od tyle, tyle czasu mówiłam, bo piramidy, ja tak kocham piramidy.
Egipt?
Za każdym razem jak babcia pyta, gdzie chcę pojechać, to ja Włochy i Egipt. Ale na pierwszym miejscu Egipt.
No właśnie, Włochy!
Nie Włochy, Włochy są zbyt oklepane. Ja, ja, ja bardzo chcę, ale Egipt, Egipt to jest mój dream.
Ja pierwszy raz... Nie. Nie. Nie, ja pierwszy raz słyszę o Egipcie.
Przecież ja ci mówiłam tyle razy, nawet jak kiedyś nagrywałyśmy odcinek też, gdzie sprawdzałyśmy swoją wiedzę na temat siebie, też mówiłam tam, że Egipt i Włochy.
Nieprawda. Ale to było strasznie dawno. To było ponad rok temu. Jak nie lepiej.
No ale Egipt jest dalej moim aktualnym. Dalej.
Co? Ja napi- a ja napisałam tak. W ogóle patrzcie na to Włochy, to O jest jak serduszko.
No urocze.
Okej, ja napisałam tak. Włochy chciałabyś spróbować prawdziwą pizzę, lasagne i makaron. Wenecja, bo babcia tam była.
No, mogę ci zaliczyć, bo to jest też drugi mój kraj, ale no taki dream dream to jest Egipt, no bo jest tam pustynia, przede wszystkim pustynia i piramidy, które tak bym bardzo chciała zobaczyć.
Egipt.
Nawet narysowałam kosmitę i piramidy.
Pierwszy słyszę. Pierwszy słyszę. Byłam pewna, że chcesz do Włoch. Pierwszy. E, nie masz ilości błędu, jakby, że możesz się pomylić o jeden albo o dwa. Ile mam filmów na kanale? Tych publicznych.
Nie no, o jeden mogę mieć chociaż.
Nie. To dam ci pół punkta, jak się pomylisz o jeden.
Po prostu zrobię tak, ja się wycwanię.
Nie, nie, nie można ukośnik. Nie, musi być jeden. Nie. Jeden. Masz jeden?
Ta, mhm.
Jak pomylisz się o jeden, to dam ci pół punkta.
No dobra.
Dobra. Jesteś ready?
No. No to, to dajmy. No.
Trzy, cztery.
Yes! <laughs> Zaznaczyłam w kółko, żeby nie było.
Tak, mam czternaście. Aczkolwiek fun fact, jak sama liczyłam, to policzyłam, że jest trzynaście, bo ominęłam jeden weekend vlog.
No widzisz. Jaki jest mój ulubiony smak żelków? I nie chodzi mi tu o rodzaj żelków, tylko po prostu smak żelka, na przykład takich klasycznych, jak kupujesz paczkę gumisiów, to jaki smak jest stamtąd mój ulubiony?
Dobra. Idźmy drogą eliminacji. Na pewno nie lubisz cytrynowego i na pewno nie lubisz pomarańczowego. Te dwa możemy odrzucić na miejscu.
I tu jak się pomylisz, to nie dostajesz nawet pół punkta.
Dobra, ja wiem.
Jest jeden smak.
Ja wiem, no jest jeden. Piszę go nawet z dużych liter.
Super, ja z małej napisałam. Coś ci nie wiadomo.
Dobra, jestem ready.
Ja też.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Jest! Ananas!
Ananas.
Ananas, szynka, papryka, co mozzarella.
Tak, bo wiem, że ty... <laughs> Bo wiem, że ty tylko nie lubisz na pewno tych kwaśnych na cytrusów.
Cy tak, cytryny i pomarańczy nie.
Więc moje pytanie brzmi następująco. <laughs> Do jakiego kraju chciałabym pojechać?
Hmm, easy.
Jakie jakoś tak najbardziej... Mam, mam dużo, do których chciałabym pojechać. Ready?
Tak.
Trzy, cztery.
Co? Ty też chcesz do Włoch.
U S A. No też chcę, ale w tym momencie bardziej...
Jak ja ostatnio dałam, że łysa, to ty, że nie.
Ale mi się zmieniło. <laughs> Teraz chcę bardziej do U S A. Prędzej pojadę do Włoch niż do Stanów, ale mega mi się...
No to nawet pół punkta mi nie dajesz?
No dam ci pół punkta, se napisz.
No.
Ale bardziej bym chciała do Stanów, jakby mnie kusi, kuszą mnie te wszystkie jakby atrakcje, miejsca do zobaczenia, ten klimat i, i chciałabym to zobaczyć, ale wiem, że prędzej i znajdę się we Włoszech niż w Stanach, więc...
Jezu. Mnie też, no. Ja też bym chciała do Stanów, ale Egipt still had my heart. Jeżeli mnie słuchałaś, to będziesz na pewno wiedziała. Jaki tytuł nosi serial, który ostatnio obejrzałam? Który bardzo mi się podobał. Bardzo.
A to nie jest tak, że to były dwa?
Jeden. Jeden, który tak bardzo mi...
A jak napiszę dwa, to będzie dobrze?
Ale to on, on był w tym miesiącu oglądany przeze mnie. I ty on...
W tym!
W tym, bo, bądź pod koniec października może.
Nie w październiku.
Jakoś pod koniec października to było.
No to, ale ja wiem o tym jednym, co ty oglądałaś, co wszystko obejrzałaś, a wiem o jeszcze jednym, o który, który ma wyjść y, nowy sezon, czy coś takiego.
No to ja nie wiem, który to jest.
No dobra, nap- dobra, napiszę dwa, ale zaznaczę, który jest ten główny.
Dobra. Trzy, cztery.
Cztery.
Co?
Wiedźmin.
Dobrze, i Umbrella Academy. Dobrze, wie, o Wiedźmina chodziło.
Tak, no bo Wiedźmina oglądałaś wtedy, jak byłaś u babci, co ja byłam we Wrocławiu, a Umbrella Academy mi ostatnio mówiłaś, że ma być chyba nowy sezon, tak?
Tak. Tak. Czwarte, czwarte, czwarte.
W razie moje pytanie brzmi, co zawsze zamawiam w Maku? Nie w seri- nie w czasie, kiedy jest drwal.
Okej.
Okej, a więc to, co zawsze zamawiam w Maku, to chicker klasyczny, w sensie nie na ostro, frytki średnie i sos śmietanowy.
No to dobrze napisałam wszystko. Że jest ta bułka, bo ja nie wiedziałam, jak ona się nazywa, ale napisałam składniki. Kurczak, sałata, sosik biały, yy, no i frytki.
No. No dobra. Okej, trochę...
Ale zależy od frytek, bo nie zawsze bierzesz z niej frytki. Nie zawsze. Dlatego napisałam, że ewentualnie frytki, ale zależy.
No nie zawsze. No zazwyczaj frytki, żeby jeszcze... Zazwyczaj i tak ich nie dojadam, tych wszystkich frytek, ale jeszcze sos śmietanowy.
Dogry, zagryźć. No to miałaś sosik biały wpisany.
Ale to w burgerze.
A to jest co innego?
No sos śmietanowy, tak jak ty masz ketchup. Zawsze bierzesz.
Aha. Za ten...
Za ten ładny rysunek.
Dziękuję. Dostaję punkta?
Za ten ładny... Tak.
Dziękuję.
Zaliczę ci.
Czy zero przecinek siedemdziesiąt pięć? Ostatnie pytanie, i to decydujące, a brzmi: jakie jest moje ulubione zwierzę i jego maść, ubarwienie, kolor, kolorystyka? Możesz narysować lub napisać.
<laughs> Tak, na pewno narysuję z moim talentem.
Bo mam, bo mam, bo mam konkretny motyw tego zwierzęcia, który mi się podoba.
Mhm. Jeśli maść, to pewnie o konia chodzi.
No, maść ma każde zwierzę.
Nie wiem, co ty wymyśliłaś.
Ty się nie patrz mi tu.
Ale nie zaliczamy do tego ptaków.
Nie. Chociaż i tak go kocham, ale
Konie chyba nie mają koloru trikolor, co nie?
mają, mają.
Mają?
Coś to się nazywa srokaty trikolor, no ale <laughs> mają.
No to teraz mam problem. Czemu ciągle prześwietla? Halo, ja widzę to. Nie wytrzymam z tym światłem.
I to tak jak ja zawsze je rysowałam.
To na pewno jest koń. Tylko, a kola jakiego jest koloru?
Brązowa. Brązowa i ma białą łatkę, tak zwaną odmiankę na pyszczku.
No to zostaję to, co, zostawiam to, co napisałam.
No, cztery.
Aha.
Mordo! Za każdym razem ci mówię, że to jest owca, ty nigdy nie pamiętasz!
Kolor owcy jeszcze chciałaś?
Czarno-biała! Czarne ma nóżki i łepek, skórę ma czarną, ma białe futro.
No takie chyba są owce.
Nie, owce są beżowe.
Normalnie.
Narysowałam też gołębia. Więc mówiłam ci, napisz chociaż tego gołębia, ale dobra, za konia mogę ci dać pół punkta, bo też konie kocham. Też konie kocham?
Przecież ty nawet na nich jeździsz.
No wiem.
Ale owca jest moim głównym ukochanym zwierzęciem. Nawet pani od geografii ostatnio to mówiłam. Się ze mnie śmiała.
Aha, świetnie, czyli pani od geografii to wie, a ja nie wiem.
W ostatnich pytaniach też było to pytanie i też skusiłaś i powiedziałaś, że pies. A to była owca.
No a teraz przynajmniej dobrze dałam, bo koń chociaż już lepiej niż pies.
No lepiej, lepiej, dużo lepiej. Także dostajesz
Ale, ale jaki, a jak kolor ko konia jaki?
y, srokaty, czyli łaciaty. Może być na przykład czekolada.
Czyli ma to dobrze napisałam.
Tak, dlatego masz pół punkta.
Dobrze napisałam. Zdobyłyśmy tyle punktów.
Dum, dum, dum. Cztery i pół.
Także myślę, że dosyć dobrze tutaj nam poszło z tymi pytaniami.
I mamy remis.
Dużo się dowiedziałyśmy. Postaram się zapamiętać, że to owca jest ulubionym zwierzęciem, a nie koń.
No za każdym razem o niej mówię.
A więc widzimy się w kolejnej części tego odcinka.
Czyli w sklepie.
Czy w jakim sklepie? A. A. <laughs> Ej, miałam na myśli te ubrania, a faktycznie. Dobra, jeszcze raz.
Czyli w sklepie.
Dobra, a więc widzimy się w kolejnej części tego odcinka.
Czyli w sklepie.
A więc czas na drugi etap tego odcinka. Jesteśmy właśnie w sklepie i będziemy wybierać e, rzeczy, produkty, które są nasze ulubione i zobaczymy, jak dobrze wiemy, co lubimy.
Dokładnie.
Więc let's go!
Let's go.
Obecnie to się stresujemy tutaj nagrywać, bo jest bardzo dużo ludzi. Wybrałyśmy sobie idealny dzień na nagrywanie takich rzeczy.
Hello.
Sobota. Polecam.
Ja zaczynam i pokazuję Wam słodycz, który ja bym w Kauflandzie zdecydowanie wybrała. A właściwie dwa, bo ustaliłyśmy z Krystyną, że wybierzemy sobie po dwa. I tu już widzę mój ulubiony produkt. I są to zdecydowanie te żelki Haribo, są moimi ulubionymi żelkami. Jako drugi produkt wybrałabym tę tą mieszankę krakowską. Więc wracamy do Julki i zobaczymy, co ona wybierze jako mój ulubiony słodycz.
Ulubiona słodka przekąska. No i teraz jest dobre pytanie, bo Marcysia lubi totalnie wszystko, co jest słodkie. No, z wyjątkiem niektórych rzeczy, ale i takie top, top to jest na pewno czekolada. Czekolada. Ona lubi białą czekoladę w sumie. Więc zobaczcie, ile tu jest tych żelek. Jakby, jak ja mam wybrać jeden jej ulubiony? Jeszcze szczególnie, że nie ma jej, jego, jej ulubionego. Dobra, są również produkty z Kindera. Jest mnóstwo rzeczy z Kindera. I żelki. Ja bym stawiała na jej ulubione żelki, tylko nie wiem, czy one tutaj będą. Ona lubi takie tropikalne. No nie, nie ma tych żelków, to już po mnie. Dobra, ja poszukam tych żelków, okej? Ja je zaraz znajdę. Muszą tu gdzieś być. Dobra, a więc pierwszą rzeczą, na którą stawiam, to jest Kinder Bueno. Ona kocha Kinder Bueno i tak samo uwielbia w białej czekoladzie, jak i w tej ciemnej, tak mi się wydaje. Więc biorę Kinder Bueno i żelki. No nie ma tych jej ulubionych żelek. Ja jej po prostu powiem, jakie to są jej ulubione żelki. Ale wezmę też ewentualnie te. Momencik, o te. Nie było twoich ulubionych żelek, ale ja wiem, jakie są twoje ulubione żelki.
Były.
Nie było.
Były.
Nieprawda.
A jakie?
Dobra, pierwsze.
To po powiedz, do... nagrywa się?
Yy, no, tropika- tropikalne. Tropikalne. Jak nie? Ale dobra, wzięłam inne.
Lu- lubię, ale...
Jak to nie? A drugą rzeczą? Jak to nie?
Nie czarne, nie czarne.
Jak nie?
Chodźcie, pokażę wam, w sensie Julce, co wybrałam.
No nie. Aha, w ogóle ich nie zauważyłam. Taka ciekawostka.
Moje ukochane. I ty o tym wiesz.
Jak to?
I druga rzecz, chodźcie.
No nie. Nie, o którą ona stronę idzie? Czekaj, czekaj, stój, zanim powiesz, to ja powiem co. Knoppersa?
Zwariowała?
Nie.
Galaretki w czekoladzie.
Co, od kiedy ty lubisz galaretki w czekoladzie?
Nawet wczoraj tacie w Biedronce to się że we mnie kupił.
Może Martysia będzie mieć utrudnione zadanie, bo ja za dużo słodyczy nie jem. Aczkolwiek kocham wszystko z Kindera, naprawdę wszystko. I w sumie mogłabym wybrać Kinder Bueno jako moje ulubione, aczkolwiek jest inna moja słodycz, czyli Kinder Country. Jakby kocham Kinder Country. Wybrałabym takie ciasteczka z Nutelli, ale wybieram e, coś innego z Nutelli. Uwielbiam, mimo że to jem rzadko. Właśnie mi olśniło. Przed chwilą mówiłam coś innego, ale w międzyczasie mi olśniło, że ja kocham, tylko nie wiem, czy jest dosłownie ten smak. Jest. Chyba. Tak. Kocham Kit Kata, masło orzechowe. Kocham. Jakby ja dwa lata temu go jadłam dzień w dzień, teraz jakoś mniej go jem, ale kocham, więc jak wybierze albo Kit Kata, albo Kinder Country, to je zaliczę. Mam nadzieję, że coś z tego wybierze.
Teraz ja wybieram słodycze, które Julka by wybrała. I dla mnie jest to niesamowity problem, ponieważ nie wiem, co ona mogłaby wybrać. I jest już tutaj ze mną i od razu zobaczę po prostu, czy wybrałam dobrze.
Tak. Stwierdziłyśmy, że możemy w sumie tutaj razem chodzić już ze sobą, jak wybieramy, więc tak zostaje.
Tak. A więc, kurczę, bardzo jest to trudne. Może jakieś gumy? Ty lubisz gumy? A, krówki na pewno odpadają. Może coś kwaśnego, jakieś żelki. Muszę się rozejrzeć. Dobra, decyzja padła i mój pierwszy wybór są to gumy Mamba.
Odpowiedź brzmi nie. Lubię gumy, ale nie na tyle, żeby ich aż tyle jeść, bo mnie od nich zęby bolą.
Kurde! Ale tu nie ma nic, co ty lubisz.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Tu nie ma nic, co ty lubisz. Lubisz Nutella Be Ready. Ja to wiem, lubisz knapersy, ale nie tak, żeby je wybrać. Wiem.
Ostatecznie? Nie. Lubię je, bo są tanią, szybką przekąską. Ale to nie jest mój ulubiony słodycz. Ale jesteś na dobrym dziale. Szyb, szybka podpowiedź.
Więc pochwal się.
Kinder. To jest z Kindera. Ja wszystko z Kindera uwielbiam.
No ja wiem, no ale...
A, ale z tych rzeczy.
Kochasz je? Albo kochasz... Obstawiam, że są to kartce.
Nie.
Country!
Tak.
Serio wybrałaś country?
Tak, jakby były te hipo, to bym wybrała te hipo, co jakby.
Ja też bym wybrała Hipo, Hipo są super.
Więc, a na drugim miejscu w sumie Kinder Bueno.
zero zero. No trudno.
Ale poczekaj, powiem ci, co jeszcze było, było jedną rzeczą wybraną. Chciałam dać, pokazywałam. Wyeliminowałyśmy dział z ciastkami, więc chciałam dać ciastka z Nutelli. Ale przypomniałam sobie, co mega, mega uwielbiam, aczkolwiek dawno nie jadłam. Kinder y, Kit Kat y, masło orzechowe.
Myślałam o tym i tego nie dałam.
No, tak się właśnie znamy. To jest zero zero.
No trudno. Nie mów. Nie.
Jezu, jaki zawał. Marcysia właśnie powiedziała, że nie ma telefonu. Słyszycie tą melodię w tle?
A ja się wysypałam.
Ciu.
Ej, daję vibe świąt.
Świąteczna.
O, mi się włosy.
Tak, do... <laughs>
Teraz zaczynamy od słonych przekąsek i jestem już na dziale tutaj z chipsami i mnóstwem e, tego typu rzeczy. I u mnie odpowiedź jest naprawdę banalna, ponieważ pierwszym produktem, pierwszymi chipsami są chipsy Lay's paprykowe. Kocham je, są moje ulubione. Ale jakbym miała wytypować jeszcze drugie, to może być trochę trudne. Ale nie dla mnie i wybieram moje drugie e, ulubione chrupki, Cheetosy keczupowe. Więc lecimy do Julki, niech ona wskaże teraz, co wybrała.
O, żelki!
Mama mówiła, że miałam kupić. Nie, to było wyreżyserowane.
Żelki. Wyreżyserowane, aczkolwiek przed chwilą, przed chwilą jej reakcja była taka sama, aż się wystraszyła.
Tak było.
Tak, takie żelki na, na okno.
Kupuję je, kupuję.
Dobra, a więc czas na słoną przekąskę Marcysi. E, wchodząc tutaj widzimy orzeszki, aczkolwiek uważam, że Marcysia... Ej, a pistacje zaliczają się do słonej przekąski?
E, nie brałam e, tego pod uwagę.
Dobra, orzechy wykluczamy. O!
Halo?
Halo!
Mam na...
Dobra, mamy szybko dziesięć minut, żeby to dograć, ale uważam, że żadne z tych ciastek, krakersów nie wybrałaś i postawię na chipsy. Dwa ulubione smaki Marcysi. Uwaga, to będzie niesamowicie ciężkie, bo jest tu niesamowicie dużo chipsów. Ale jednak bym wybrała chyba paprykowe. Ty, ty często jadłaś te pieczone żeberka. Czy to są pieczone żeberka? Ej, weź ten szalik ode mnie.
Czy ja mam już ci na to odpowiedzieć?
Nie, jeszcze nie, to jeszcze nie jest moja definitywna odpowiedź. Czy jakieś może z Cheetosów? Kiedyś twoje favorite to były chyba sprężynki i keczupowe. Albo tylko keczupowe.
Dobra, oficjalnie wybieram. Ale jeszcze... O, o nie, to teraz nie wiem. <laughs> To było dobre, już chciałam wziąć. Dobra, oficjalnie, ale jeszcze mi nie mów. Biorę te i cofam się z powrotem w tamtą stronę. I biorę pieczone żeberka. Chociaż nie, nie, no to na pewno nie będzie ten. Na bank nie, ale dobra, biorę, bo ja ostatnio często jadłam i tylko dlatego je biorę. Więc te i pieczone żeberka. Potwierdzasz?
Odpowiedź brzmi... Nie. Nic, to było tak banalne! Patrz.
Nie.
Jem je na okrągło. A to mi się w życiu nie zmieniło.
Ale powie... <laughs> Jak nie te, te uwielbiasz.
A ty jeszcze... Ja ich nie jadłam chyba z pół roku już, czy dłużej nawet.
A pieczone żeberka ciągle u ciebie w pokoju znajduję. Chipsy.
A, no bo były na promocji, to ja kupowałam.
Co za oszustwo. E, nie trafiłam z jej chipsami żadnymi, bo ona lubi wszystkie chipsy. Aczkolwiek jedna rzecz, nie wiem, o, czy ona o tym pomyśli. Moja ulubiona słona przekąska. Kocham popcorn. Nie mam mikrofalówki, ale kocham popcorn. Jakby uwielbiam popcorn. Solony. No i ogólnie odpowiadając, jakie byłyby moje ulubione, to byłyby to te. Aczkolwiek byłyby chyba zielona cebulka, one są, ale ich tu nie ma. Więc mój drugi wybór to te chipsy. Jakby uwielbiałam je i tą drugą wersję, które były chyba na ostro, więc zobaczymy, czy jej się uda trafić.
Dobra, a więc weszliśmy w pierwszy dział, ale tutaj nie do końca mi się... A jednak coś mi się w oczy rzuciło. To mogłoby być to, ale jeszcze się zastanowię, bo mam jednego pewniaka. Tam Drista gdzieś w tle idzie, ale nie chcę pokazywać ludzi. Drista bardzo lubi też popcorn, którego jest tutaj naprawdę cała masa. I to też mógłby być mój pewien typ. Ale dobra. To jest ogólnie trudne, bo ty lubisz bardzo dużo słonych przekąsek. I mamy tu na przykład duszki, które Drista też bardzo, bardzo lubi. Ale mam jednego pewniaczka. Są to te chrupki, tylko że w zielonym opakowaniu one są chyba wtedy o smaku serowym, jeżeli się nie mylę. I czy to są one, tylko że serowe?
O, one były serowe?
No to co ty lubisz, zielone?
E, powiedziałam, że jakaś zielona cebulka.
No bo one chyba były zielona cebulka z serem, czy coś takiego.
A, to ogólnie wskazałam inne, ale mogę ci je zaliczyć, bo też o nich mówiłam i je najbardziej lubię.
No i git. Dobra, i tu mam bardzo duży dylemat, bo mogą być to duszki, może być to popcorn albo krakersy. I chyba postawię na krakersy. Już nie będę ich przynosić, więc krakersy.
Tamte, co pokazywałaś?
Tak.
Nie.
Okej.
Coś, co bardziej... O, owszem, te krakersy na przykład jestem w stanie zjeść całe, ale coś, co kocham bardziej niż te krakersy, to kocham popcorn.
Czyli dobrze wskazywałam.
Popcorn solony.
Kurde. Więc tym oto sposobem zdobywam pół punkta za tą rundę.
Tak. Pół do zera. Podsumowując tą całą konkurencję z naszymi ulubionymi przekąskami.
Czyli etap drugi.
Tak, etap drugi, nasze ulubione słodycze i przekąski na słono. Bardzo się oficjalnie wygrywa i zna mnie lepiej.
Dokładnie.
Aczkolwiek okazuje się, że jesteśmy siostrami, a w ogóle się nie znamy. Nie, po prostu za dużo słodyczy lubimy, nie?
Dokładnie.
To jest po prostu najlepsze wyjaśnienie tego wszystkiego.
Jasne. Więc zdobywam punkt za tą konkurencję.
Więc let's go. Tak.